Dzień dobry. Witamy Państwa w pigułce wiedzy numer trzy z tematu ogólna analiza stanów naprężenia i odkształcenia w punkcie. W pigułce tej przedstawimy Państwu zadanie, w którym wykorzystamy różniczkowe równania równowagi. Mamy dane funkcje naprężeń i gęstości sił masowych, czyli funkcje naprężeń normalnych. Jak widać, są to funkcje trzech zmiennych, funkcje naprężeń stycznych oraz funkcje gęstości sił masowych. I musimy sprawdzić, czy funkcje te spełniają różniczkowe równania równowagi. Zaczynamy od pierwszego równania. To są funkcje, które będą nam potrzebne do tego równania. Czyli pierwszą funkcję różniczkujemy po x, pamiętając, że jeżeli różniczkujemy funkcję trzech zmiennych po x, to y i z traktujemy jako stałe. Czyli dostajemy dwa razy x razy y razy z do trzeciej. Drugą funkcję różniczkujemy po y, ponieważ współrzędnej y tutaj nie ma, no to pochodna jest równa zero. Trzecią funkcję różniczkujemy po z. W tej funkcji nie ma współrzędnej z, także pochodna jest także równa zero. I dodajemy funkcję czyli jak widać, różniczkowe równanie równowagi pierwsze jest spełnione.
G X,
Drugie równanie. To są funkcje, które będą nam potrzebne. I pierwszą funkcję różniczkujemy po x, czyli mamy osiemnaście x razy z kwadrat. Drugą po y, nie ma tej współrzędnej, wobec tego pochodna jest równa zero. Trzecią po z, czyli mamy minus sześć razy z. Dodajemy funkcję Widzimy, że różniczkowe równanie równowagi numer dwa także jest spełnione.
G Y.
I ostatnie różniczkowe równanie równowagi to są funkcje, które są nam potrzebne. I pierwszą różniczkujemy, pierwszą funkcję różniczkujemy po x, czyli mamy szesnaście razy x. Drugą po y, no wychodzi zero, bo nie ma współrzędnej y w tej funkcji. I trzecią różniczkujemy po z, czyli mamy minus czternaście y kwadrat razy z. Dodajemy funkcję i mamy wynik równy zero, czyli trzecie równanie różniczkowe jest także spełnione.
G Z
Dziękujemy za uwagę.